Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na materiał z gry The First Descendant, w którym pokażę Wam, jak w miarę szybko zebrać cząsteczki Żelaznego Serca w Kingston. Zaczynamy od odpalenia mapy i teraz wybieram sobie dowolną krainę, w naszym wypadku Kingston. Tu na dole po prawej mamy prompt zebrane cząsteczki Żelaznego Serca. Ta opcja pojawia się w, na pewno przy jednym z questów z sezonu, które weszły niedawno. Ja je zauważy, ja zauważyłem te prompty przy zadaniu nowy schemat szyfrowania. Mogło się, mogło się to pojawić minimalnie wcześniej, natomiast to jest na, na pewno najpóźniejszy moment, kiedy już będziecie mieli do tego dostęp. Kiedy sobie to klikniemy, to tutaj pojawia nam się lista raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięciu misji do wykonania właśnie w Kingston na trudnym poziomie, która, po wykonaniu których dostaniemy cząsteczki Żelaznego Serca, które z kolei wykorzystujemy do tego, żeby w naszym ekwipunku ulepszać nasz wzmacniacz, in-, wzmacniacz inwersji. Tak dobrze chciałem powiedzieć. Tutaj nam się te punkty będą nabijały, dostajemy energię, możemy wydawać tutaj punkty, jest fajnie. Ok, po tym przy długim wstępie wracam na Kingston. Zobaczmy, co my tu mamy do zrobienia. Ukończ misję na poziomie trudnym w Kingston. dziesięć razy, nie dotyczy posterunku, fragmentów otchłani, reaktorów fuzyjnych. Ok, czyli standardowo. Powiedziałbym, że jeżeli to, mi, to, to zadanie chcemy sobie szybko przebustować, to do tego najprostsze będzie albo polowe centrum łączności w Zgliszczach, albo budynki okupowane przez Vulgusów na upadłym teatrze. Z tego co kojarzę, to są dwie takie szybkie, bardzo szybkie misje, które można powtarzać w miarę sprawnie, więc powiedziałbym, że do tego zadania użyłbym tych misji, ale na razie, na razie to zostawiam, bo stawiam, że po prostu jak polecimy z innymi zadaniami, to coś się przy okazji tutaj zrobi. Pokonaj elitarnych wrogów i to dwa razy. Z tego co widziałem na innej mapie, to, to się nie nabija łącznie. Wydaje mi się, że to jest chyba bug, bo najpierw nabiło mi się tutaj dziesięciu y, przeciwników, a tutaj dalej miałem zero. Więc zobaczymy, czy jak tutaj nabiję piętnastu, to wbiję, zacznę wbijać to siedemdziesiąt pięć, czy co będzie się z tym działo. Dlatego może zaczniemy sobie od zaatakuj fragmenty otchłani niezwiązane z atrybutami w Kingston na poziomie trudnym. To pójdę, pójdzie za chwilę na pierwszy ogień, no a potem już y, po kolei. Oczyść posterunek, ukończ misję reaktor fuzyjny, fajnie powiązane. Ukończ operację infiltracji pięć razy. Mmm, ale fajnie. Zniszcz skrzynki z zasobami, użyj zapasów Kingston. To są te beczki do podnoszenia. I wykorzystaj droidy wsparcia. No to to za chwilę się tepnę i, i to użyjemy. To co? Bierzemy się do roboty. Ok, wylądowałem w Kingston. Pierwsze co, pierwsze co robię, to szukam droida. Klikam droida.
Zbieranie cząsteczek żelaznego serca ukończone. Nie wiem, jak ja sobie poradziłem. Było ciężko, ale dałem radę. Sobie popatrzymy. Tutaj to czterysta pięćdziesiąt cząsteczek wpadło. Jest fajnie. Teraz na drugą nóżkę wybrałem już sobie Valby, więc bierzemy się za fragment otchłani, który jest bezelementowy. Jest na szczęście tutaj niedaleko naszego checkpointu. Nigdy go nie robiłem, więc mam nadzieję, że Valby da sobie radę. Wbiłem na niej um, aktywator i kilka tych, um, jak mu tam, katalizatorów, więc mam nadzieję, że jakoś to poleci. Wyśmienicie. Punkt z głowy. Mam taką nadzieję. Tak, było dwa na dziesięć. Jest fragment otchłani. Pojadę od razu w takim wypadku do reaktora. Mam blisko, a że są odkry, w sensie mam już te, mam materiały amorficzne, to przynajmniej nie będę musiał tutaj specjalnie biegać. Zawsze to lepiej zrobić jedno przy drugim. Jeżeli nie macie tutaj reaktora, nie <laughs> reaktora, materiału amorficznego, to za chwilę i tak pójdę na posterunek, tam też muszę misję zrobić. O proszę, jaki twardziel. W niego to trzeba postrzelać. I to tyle. Wyjeżdżać patałach. Jak powiedziałem, tak robimy. Tepnąłem nas już na... To jest upadły teatr, prawda? Tak. I lecę do posterunku Vulgusów. Ten jest najprostszy. Bardzo długo go farmiłem, bo tutaj są też materiały potrzebne do albo aktywatora, albo katalizatora. Nigdy nie pamiętam do którego. Jakiś żel tu wypada. No i możemy przy okazji podnieść beczkę, bo musimy ich jeszcze, jeszcze parę podnieść. No i tutaj po prostu kwestia powtarzania tego outpostu, dopóki, dopóki nie wypadnie Wam materiał amorficzny, tak żebyście mogli otworzyć na, na tym reaktorze, który przed chwilą pokazywałem. Tutaj jest bardzo prosta rotacja. Pyk, trzecie, boss się pojawia. U. No.
I tyle. Nawet wypadł wzorzec ma materiału amorficznego, więc jest potwierdzone, że można by pójść otwierać reaktor. I zobaczmy sobie, nie tutaj, tu. Mamy z głowy oczyść posterunek na poziomie trudnym. No to może teraz, tak jak widzicie, te, te, te kile tutaj lecą pojedynczo i tutaj nie lecą, to mnie zastanawia. Ale może teraz y, polecimy sobie pięć operacji infiltracji w Kingston na poziomie trudnym. W tym celu kierunek Albion zmieniłem już na bany z buildem pod dungeony i polecimy sobie Laboratorium Magistrów. Plus z tymi operacjami w Kingston jest taki, że ma szansę wydropić tutaj, mają szansę wydropić tutaj komponenty do naszej Hailey, a konkretnie komórki. Dobra, myślę, że może być to. Odpalam i lecimy.
H Q here. Commence mission to recapture Magister Lab.
Mission complete. Thank you.
Po tym jak skończyłem pięć operacji infiltracji, zajrzałem tutaj w naszego prompta i zauważyłem jedną interesującą rzecz. Po pierwsze, zalicza nam operację infiltracji jako misję na poziomie trudnym w Kingston. To jest bardzo dobra wiadomość, bo jesteśmy pięć do przodu. Po drugie, tak jak widzicie, podbiło mi elitarnych wrogów i podbiło mi drugich elitarnych wrogów. Natomiast te liczby nijak się nie zgadzają, to się nie nabijało w tym samym tempie i nie dawało mi to spokoju, więc przełączyłem na język angielski i co się okazuje? Tutaj mamy po prostu błąd w tłumaczeniu. piętnaście odnosi się do liczby elit, czyli przeciwników z żółtym paskiem H P, których musimy pokonać. siedemdziesiąt pięć odnosi się do przeciwników, którzy mają jakiś specjalny efekt, na przykład tarczę, albo trzeba strzelać w weak pointy, albo mają ten irytujący promień, który nas spowalnia. Generalnie ci, którzy mają bodajże pomarańczową nazwę. To jest ta różnica, dlaczego inaczej się to nabija jedno z drugim. No i tutaj zostały nam jeszcze skrzynki z zasobami i zapasy. Jak rozbijałem skrzynki na operacji infiltracji na Laboratorium Magistrów, to widzę, że tutaj też zaliczało, także to też można jedno przy drugim, przy drugim zrobić. To, co ja teraz spróbuję zrobić, to znaleźć misję, która pozwoliłaby nam pchnąć tą liczbę siedemdziesięciu pięciu jak najszybciej do przodu, także zaraz dam cynk. Sprawdziłem kilka misji i wydaje mi się, że nie będę sprawdzał dalej, ponieważ tutaj ta misja budynki okupowane przez Vulgusów ma całkiem niezłe rezultaty, bo przed chwilą za trzydziestosekundową misję udało mi się zabić dziewięciu, dziewięciu komandorów, czyli tych czempionów, jak to obecnie jest nazywane, więc wydaje mi się, że będę to, to dobijał po prostu tutaj. Zaraz zobaczymy, czy da się powtórzyć ten wynik. To pewnie podlega w, w pewnym stopniu pod R N G. Mogłem mieć po prostu lepszy run, no ale, ale zobaczmy. Pyk, miałem dwudziestu siedmiu, teraz wpadło tylko trzech, więc jest pewna doza randomu. Natomiast pomiędzy trzy a dziewięć, no powiedziałbym niezły wynik w niecałe pół minuty, także myślę, że mogę spróbować to zrobić jeszcze raz, bo byśmy sobie wtedy w sumie zrobili jeszcze tak. Podnosimy amunicję. Dokładnie tak myślałem właśnie, że wbijemy za podniesienie skrzyny tych beczek na Kingston. Można tu trochę poskakać, bo gdzieś tu są po, pochowane te także te skrzynki, więc od razu będzie się też zaliczało do rozbijania skrzynek. O właśnie, chociażby tu. No, kogo tu mamy? Teraz się chyba też zaliczyło za, tak, za dziesięć misji. Znowu tylko teraz, teraz bardzo biednie bym to w-, powiedział, że wpadło. Spróbujmy jeszcze raz. Pyk. I lecimy. O proszę, chyba rozbiłem ostatnią skrzynkę. Można tak, pyk. Tam mnie ktoś łapał łańcuchem, to znaczy, że był czempionem. Pyk, rozklepani. I zobaczmy. osiem na dziesięć. No, sześciu. Sześciu tym razem.
E, beczki, skrzynki zrobione, misje zrobione. Dobra, ja w takim wypadku dobiję tutaj po prostu y, te pozostałe trzydzieści sześć eli-, czempionów. Nie nazywajmy tego elitami. No, udało się. Zajęło to kilka prób, ale padło na szczęście. Także to jest bardzo dobra miejscówka do tego, żeby farmić y, komandorów, czempionów, czy też źle przetłumaczone elity, jak to, jak to widzieliśmy na naszym prompcie. Tak jak przed chwilą wspomniałem, ostatni na naszej liście jest objective, żeby pokonać elitarnych wrogów. I to jest piętnastu elitarnych wrogów. Siedmiu zaliczyło nam łącznie w momencie, jak robiłem posterunek, robiłem reaktor, no i tą laboratorium magistrów pięć razy. Wydaje mi się, że najszybciej będzie po prostu tutaj pójść na ten posterunek i zrobić go jeszcze dodatkowe osiem razy, dlatego tak jak widzicie wyekwipowałem Sharen. Teoretycznie nie jest to potrzebne, ale jak już robimy ten objective, to ten, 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 tą aktywność z posterunkiem, to dlaczego by nie skorzystać i nie zdobyć dodatkowych, przynajmniej mieć szansę zdobyć dodatkowe materiały amorficzne, dlatego wjeżdżamy jako Sharen. To, co już Wam pokazywałem. Mordujemy tutaj głównodowodzącego. Pyk. I w ten prosty sposób powinien być jedną elitę do przodu. No i po raz piętnasty elita ubita. To powinno sprawić, że wszystkie misje na Kingston mamy skończone. I to już wszystko, jeśli chodzi o zbieranie cząsteczek Żelaznego Serca na Kingston. Dajcie znać w komentarzach, czy mieliście farta do schematu na komórki Hayley, które wypadają z operacji infiltracji na Kingston. Mi podczas pięciu operacji wypadły tylko albo aż dwa schematy.